Cześć, jestem Jarek, to jest Krzysiek.
Prowadzimy od kilkunastu lat działalności związane z takim ogólnopojętym terminem czyszczenia ciśnieniowego.
Na tym kanale będziemy dzielić się z Wami naszą wiedzą zebraną w ciągu tych kilkunastu lat. Wielu rzeczy, których się tutaj dowiecie, nie znajdziecie na żadnym innym kanale w sieci.
Niesamowite. Będziemy omawiać szczegółowo e, tematy związane z techniką czyszczenia. Głównie będą to myjki ciśnieniowe, e, ich pojedyncze komponenty, takie bazowe jak e, pompa ciśnieniowa, regulatory ciśnienia, dysze.
Także wiele informacji na temat osprzętu podstawowego i dodatkowego. Podzielimy się z Wami także wiedzą na temat stosowanej chemii.
Jako że jest to nasz pierwszy odcinek, bardzo prosimy o wyrozumiałość naszych widzów. Przepraszamy za ewentualne przejęzyczenia, błędy językowe.
Chcemy prowadzić ten kanał w taki sposób, żeby zarówno początkujący, jak i bardziej zaawansowani widzowie znaleźli coś dla siebie.
Na początek omówimy temat związany z myjkami ciśnieniowymi, w zależności od zastosowań.
No to mam pytanie, Krzyśku. Jaka jest najlepsza myjka?
<laughs> No to jest bardzo często zadawane pytanie. Powiem, najlepsza to jest taka żółta z takim czarnym napisem, nie, ale poważnie. No, temat dość rozległy, jaka jest najlepsza myjka. Wiesz co? A co chciałbyś ją czyścić?
No wiesz, no właściwie to tak ogólnie przy domu czasem jakiś rower, może samochód albo motocykl, może czasem jakiś płot albo kawałek elewacji.
Wiesz co ci powiem? Ja mam co piętnastego maila z takim zapytaniem, że proszę pana, chciałbym kupić myjkę do czyszczenia tego i tego. No okej, ma to być myjka taka, taka bardziej domowa, czy bardziej profesjonalna?
Na początek myślę jakaś taka podstawowa, no ale chciałbym też, żeby nie była taka jednorazowa, żeby coś wytrzymała trochę, trochę dłużej, żeby można tym było popracować przynajmniej kilka lat.
Wiesz co, powiem tak, ja mógłbym ci zaproponować, to będzie nieco droższa maszyna niż taka podstawowa, marketowa, natomiast będziesz z niej naprawdę zadowolony. To jest myjka oparta o pompę korbowodową, wolnoobrotową. To jest mniej więcej budowa i zasada działania taka sama jak przy tej dużej. No ona nie jest jakoś specjalnie duża, no ale tak jak ta pięćsetka, że po prostu będzie o, o, odpowiednio mniejsze, tak? sto pięćdziesiąt bar, dziesięć litrów, pompa korbowodowa, silnik jednofazowy, to jest urządzenie, które będziesz mógł używać przez lata. Jeżeli będziesz nie dbał, tak? Nie zostawisz go gdzieś, nie wiem, na dworzu, jak będzie minusowa temperatura, rozsadzi pompę. To urządzenie będzie super.
Popatrzmy zatem, jak wygląda taka pompa.
Zapraszamy do obejrzenia filmu. Jaką myjkę wybrać? Najmniejszy elektryk.
Najmniejsza myjka elektryczna, stupięćdziesięciobarowa, wyposażona w pompę Interpumpa, zasilana silnikiem elektrycznym jednofazowym. O, nieduża myjka, sprawdzi się wszędzie tam, gdzie nie potrzeba używać dużych ciśnień. Do czyszczenia takich delikatnych rzeczy. W połączeniu z mobilnym podgrzewaczem wody naprawdę robi robotę. Usuwałem nią nawet graffiti.
No dobrze, spodobało mi się psiukanie, chciałbym założyć działalność i robić to zawodowo. Jakie jest minimum, żeby zacząć swoją działalność w tej branży?
Wiesz co, pamiętasz taki sławny dwa tysiące ósmy rok?
Dla nas tak.
No. Pamiętasz sprzęt, jakiego używałem?
Tak, nie mogę zapomnieć. To był taki marketowy Bosch Aquatac, o ile dobrze pamiętam. Taki ładny, plastikowy.
No wiesz co, generalnie tak, to było fajne urządzenie. Ja mile je wspominam, bo to był początek i to było moje pierwsze urządzenie. Zadzwonił do mnie klient, a w zasadzie klientka i zapytała, żeby chciała, żebym wyczyścił sześćset metrów kostki brukowej. No to ja w niebo wzięty sześćset metrów kostki brukowej, wspaniałe urządzenie na, na stanie. Yy, no, no nic, tylko będą leciał z tego pieniążki. No i, i faktycznie podjąłem się tego działania, do, do tego zadania. Yy, wyposażony w, w, w to urządzenie, kalosze, <laughs> dyszę punktową, no przystąpiłem do działania. No i powiem Ci, że to było taki kubeł zimnej wody mi się troszeczkę na głowę wylał, bo, bo nie wiem, czy pamiętasz tamte czasy. No, większość firm zaczyna od czegoś takiego, także ja nie byłem jakiś wyjątkowy w tym, w tym działaniu, ale stałem przez siedem godzin z tym urządzeniem. Musisz sobie przypomnieć, musisz sobie przypomnieć, że to nie, nie, nie były takie lance jak w tego typu urządzeniach, że ona, nie wiem, jest w stanie rozpylić na taką szerokość przy odpowiedniej odległości, już nawet na taką. Tylko żeby te sto bar tego fajnego ciśnienia, mocnego ciśnienia mogło coś wyczyścić, no to w tych małych urządzeniach to jest taka jakby mały długopisik. I tą kosteczkę, kawałeczek, centymetr po centymetrze musisz tym czyścić, bo zastosowanie czegoś większego no, spowoduje, że tego nie wyczyścisz. No i tak przez siedem godzin czyściłem tą kostkę z uporem maniaka, wiesz, że jestem bardzo ambitny i uparty. No i musiałem się zatrzymać ze swoją pracą, nie dlatego, że byłem zmęczony, ale dlatego, że niestety to urządzenie odmówiło posłuszeństwa.
Czyli zdechło.
No, naj, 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 najdelikatniej rzecz ujmując. Otóż pojawiłem się z powrotem u tego pana sprzedawcy, gdzie kupiłem to urządzenie. Dałem mu to urządzenie. Nie miałem czasu czekania na nas, więc wziąłem gdyby następne, bo trzeba, że tak powiem sobie uzmysłowić, że to urządzenie kosztowało chyba wtedy około sześćset złotych, więc nie mogłem czekać. Zlecenie było warte, wiesz, ze trzy, więc no trudno. Prowadzi się działalność, także muszą być i koszty. Wziąłem następne urządzenie, po czym pan telefonicznie oznajmił mi, że nie naprawi tego urządzenia, gdyż nie podlega gwarancji. Ja mówię, zaraz, zaraz, przecież to jest urządzenie, które ma raptem dwa dni i co, i że już jest zepsute? No, pan powiedział, że się ztopiła pompa.
Jak to się stopiła pompa? Profesjonalna marka, wszyscy ją znają i, i stopiła się pompa? No tak, to nie jest, proszę pana, profesjonalne urządzenie, tylko urządzenie hobby, ono służy do opłukania kaloszy na chwilkę, po pół godziny pracy, ono musi odpocząć i tak dalej, także broń Boże, takich urządzeń nie polecamy do, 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 do wyposażania się w firmie, bo nie tędy droga.
No dobrze, a ile wyczyściłeś wobec tego tej kostki tą myjką?
No. Czy tą, czy tym dwiema?
A, no, dwoma, tak, tak.
Dwoma, dwoma, bo pierwsza to tak z osiem metrów, druga też, druga, druga trochę dłużej wytrzymała, bo godzinę dłużej, więc będzie ze szesnaście, no liczmy dwadzieścia.
Pierwsza, pierwsza? Trafił się lepszy egzemplarz.
No Chińczycy go, Chińczycy inaczej go złożyli po prostu, pomylili się i poszło coś nie tak. W każdym bądź razie załóżmy, że zostało pięćset osiemdziesiąt metrów i pamiętasz wtedy, ja wtedy byłem no, tak zdesperowany i tak zrozpaczony, szukałem jakiegoś profesjonalnego urządzenia, a w dwa tysiące ósmym roku, a pamiętam tamte czasy, znalezienie jakiegoś profesjonalnego urządzenia w, tamty, w tamtym czasie. One były oczywiście, tylko trzeba było kupić nowe. Używek, używek w ogóle na Allegro nie istniał. To znaczy były jakieś pojedyncze tam, no ale to, to, to była tragedia. Teraz masz do wyboru do koloru siedem, wpisujesz daną markę, która Cię interesuje i wyskakuje Ci no, siedem stron, gdzie możesz sobie wybierać nawet nie parametrami, ale parametrami w kolorach.
Zgadza się. No dobrze, pamiętam, jak rozwiązaliśmy ten problem.
No.
Powstał w ten sposób nasz Terminator, tak go nazwaliśmy. To była amatorsko zbudowana maszyna na profesjonalnych, trzeba powiedzieć, podzespołach, z wyłączeniem silnika, który, powiedz o silniku,
Wiesz co, ja nie, nie do końca się z Tobą zgodzę, że to była amatorska maszyna, dlatego że na tamte czasy...
amatorsko zbudowana, natomiast była już przemysłowa.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Ona nie była amatorsko zbudowana. Znaczy amatorsko, no ja uważam, że te urządzenia, które są teraz, nie są wcale lepiej zbudowane. W każdym bądź razie to była nasza pierwsza pompa, którą żeśmy kupili w takiej firmie w Polsce. Nie mieliśmy do tego przekładni, bo nawet nie wiedzieliśmy, jak do tego zastosować przekładnię. Wtedy pamiętam, że wyposażyliśmy się w pompę, w regulator ciśnienia, jakieś podstawowe dziesięć metrów węża, pistolet.
Zawór bezpieczeństwa.
Wydaliśmy wtedy na to parę złotych. Nie było silnika, że silniki wtedy chyba nawet ani Blix, ani Honda nie chcieli, nie chcieli z nami dyskutować, więc nie, nie mieliśmy nawet do wyboru, więc
I tutaj ci przerwę. To jest pompa, którą wtedy zastosowaliśmy. To jest pompa o wydajności piętnastu litrów i ciśnieniu maksymalnym pięćset bar, która wymagała napędu o mocy minimum jakichś dwudziestu kilku koni mechanicznych, prawda?
nie, ona jest piętnastokilowatowa, czyli nawet niespełna dwadzieścia koni by wystarczyło, a wtedy no, najtańszym rozwiązaniem No to było wyjęcie takiego silnika z czegoś, tak?
Tak jest. I w ten sposób staliśmy się posiadaczami starego Volkswagena Polo.
No nie, nie był osiem osiem, no nie był stary Volkswagen Polo, to było super auto, jeden cztery diesel. On miał dużo więcej mocy, więc byliśmy przekonani, że to, że to będzie super ze sobą działało.
Ale
Jak się okazało później, no nie do końca. Zamiast przekładni, pamiętam, wtedy był jakiś, ty jesteś śluzak, więc żeś jakiś pas transportowy przerobił.
zro zrobiliśmy, zrobiliśmy sprzęgło gumowe.
A i to była...
Szty na sztywno da, oczywiście nie. Zrobiliśmy sprzęgło gumowe. Działało to na sprzęgle gumowym, bez przekładni. Yy, I ważyło jakieś ile?
A wiesz co, ta myjka cała, tak?
Tak, no to
To była dobra myjka, bo chyba siedem osób trzeba było, żeby ją wepchnąć. No była rewelacyjna, ważyła z pół tony, no pół tony na bank.
ważyła z pół tony. Pamiętam, że jechaliśmy tankować na stację benzynową, to prawie jak samochód.
Tak, no miała jedną taką podstawową zaletę.
Zaletę, właśnie.
No, można ją było zostawić, nawet jak się skończyło robotę, spakowało się wszystkie rzeczy, można ją było zostawić w środku, w centrum miasta i sobie pójść coś zjeść, bo i tak nikt nie był w stanie jej ukraść.
W centrum miasta. Tak jest. Bez wózka widłowego nie dało się jej ukraść.
Nie było, nie było. Też mógł ją wepchnąć, ale jak nie był wyposażony w najazdy, nie była nie do, nie, nie, nie do zdjęcia.
Tak jest. Ale trzeba przyznać, że pomogło ci to zakończyć zlecenie, prawda?
Wiesz co, no wtedy to był w ogóle szał, tak? Dlatego, że jak gdyby przeskok ten pomiędzy tym śmiesznym czymś, a już profesjonalnym urządzeniem i dodaj, że ono nie szło na pięćset bar, bo myśmy wtedy nie mogli uzyskać pięciuset bar z przyczyn silnikowych, że silnik chodził na za wysokich obrotach, moment obrotowy tego silnika na to nie pozwalał.
Zgadza się?
Więc tam było może dwieście pięćdziesiąt bar, ale to było taki przeskok i takie porównanie, że no nie do opisania. Ja po prostu byłem w szoku. Jak ktoś usłyszy, jeżeli ktoś używa jeszcze wyższych ciśnień, no to teraz też się uśmiechnie pod nosem, bo powie, o czym oni gadają, tak? dwieście pięćdziesiąt bar to nie jest dużo. Natomiast przeskok profesjonalnego urządzenia, takiego stubarowego, na pompie korbowodowej z urządzeniem stubarowym, takim marketowym, to są dwa różne światy. Proszę nie, nie zwracać uwagi na parametry, że tu sto bar i tu sto bar to będzie to samo. Nie. Trzeba spróbować zobaczyć, to są zupełnie, zupełnie inne doświadczenia, zupełnie inna jakość czyszczenia, tak?
Niech o tym świadczy czas wykonania, dokończenia tego zlecenia przy K F C.
No wiesz, no generalnie,
Ile, ile ci zajęło dokończenie tej roboty?
generalnie y, czyszczenie K F C zajęło dwa miesiące.
No tak, ale
To trzeba sobie z tego zdawać sprawę, ale poczekaj. To też był fajny, to był też fajny poligon doświadczalny, bo w każdym innym wypadku, za przeproszeniem, dany zleceniodawca powiedziałby ci: panie, weź pan, zabieraj to, te zabawki swoje śmieszne, da, dałby ci kopa na rozpęd i do widzenia. Natomiast tutaj ty miałeś czas na nauczenie się fachu, czyszczenia kostki, zdobycia, yy, yy, że tak powiem, doświadczenia. To była także praca z twoim, że tak powiem, e, z twoim uporem, no bo wiesz, stać przez siedem godzin w skwarze i tą punktówką to jechać, no to, to naprawdę wymagało determinacji, ale no naprawdę dużo doświadczenia. My żeśmy w przeciągu bardzo krótkiego czasu postawili takie urządzenie, nie mając o tym zielonego pojęcia. My pamiętaj, żeśmy zaczynali od zera, tak? Kupiliśmy jakąś pompę, ktoś nam powiedział, że to powinno pójść to z tym i będzie super. I że to w ogóle zadziałało i nikogo nie zabiło, to już był duży sukces.
No ale nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
A poczekaj, bo ja zawsze nie odpowiadam na pytania.
Ile, ile czasu zabrało ci dokończenie tego, czego, co, co zacząłeś Boschem Aquatakiem
Odpo- odpowiedź będzie dwuetapowa. To znaczy tak, całe zlecenie y, trwało dwa miesiące, przy czym pierwsze czyszczenie trwało kilka dni i to było dwadzieścia metrów, to powiedzmy dziesięć, nie, no nie było dziesięć, pięć procent. Nie wiem, nie, nie potrafię tego teraz obliczyć. Potem te prace trwały dobre półtora miesiąca ze zbudowaniem tego urządzenia i pamiętam to, że przyjechałeś wtedy do mnie wcześnie rano. Zaczęliśmy pracę od szóstej i te pięćset osiemdziesiąt metrów pyknęliśmy do godziny, której? Do poł- no, no nie, nie do wieczora, to było do południa, więc wtedy byliśmy przeszczęśliwi, że nam się udało to w ogóle skończyć, że ktoś nam zapłaci, to ta, ta robota nie, na niej się nie zarobiło pieniędzy.
do wieczora? Generalnie można powiedzieć,
Ale, ale to, to była pierwsza praca, więc to była taka pierwsza robota, pierwsza taka, takie zetknięcie się ze ścianą, duże doświadczenia, duża szkoła, no i uważam, że będę ją do końca życia dobrze wspominał.
czyli można powiedzieć, że zrobiliśmy to zlecenie właściwie w jeden dzień.
Znaczy,
Dzisiaj takie zlecenia po, po tylu latach, po kilkunastu latach,
to jeden człowiek jest w stanie zrobić w, w cały dzień, ze sprzętem nawet nie wiadomo jakim.
tak jest. To bez żadnego problemu robimy takie zlecenia w ciągu jednego dnia.
Dodaj, że wtedy żeśmy jeszcze mieli, to robiliśmy to z dyszy obrotowej rotacyjnej, o takich przystawkach do czyszczenia kostki, talerzach, to mogliśmy zapomnieć, to w innym odcinku.
Ale o tym później, o tym, o tym powiemy w innym odcinku, bo to jest dość rozległy temat. Co dalej z tym Terminatorem? Pamiętasz, przebudowaliśmy go później z
Tak, tak, przebudowaliśmy go, bo już miałem pompę, ja przez ten czas y, zdobyłem e, jakieś kontakty, już mogłem kupować silniki takie mniejsze, kompaktowe, w sensie takie silniki przemysłowe do różnych urządzeń, zagęszczarek i tak dalej. Wchodziły w zasadzie, pod, brane były pod uwagę w zasadzie dwie firmy. Wygrała, wygrała ta amerykańska, nie wiem, bardziej mi się nazwa podobała, nie, generalnie fajne silniki. I to już silnik taki sześćset centymetrowy, który miał osiemnaście koni, czy tam dwadzieścia trzy konie, był nieduży, lekki, zapalany z kluczyka, z szarpaka i to jest świetne, taka, taki, taki uniwersalny silniczek.
dwadzieścia trzy konie, tak jest.
Pamiętam, ja zbudowałem w tym czasie jeszcze jedną myjkę dla siebie i dla klienta. To już była na dużo mniejszym silniku i potem przebudowaliśmy naszego Terminatora tak, że już ta rama była z nierdzewki, nie jakaś tam pospawana garażowo, wyglądała fajnie, mała.
Tak jest. Tutaj.
Ta pompa dostała wtedy przekładnię profesjonalną, wtedy była zabawa z regulatorami, zaczynaliśmy od czegoś innego. Z czasem nauczyliśmy się, że no niestety musi to parę złotych kosztować i trzeba zastosować coś, co jest cięższe i przy tym e, dużo trwalsze i dużo bardziej wydajne, no bo ja wiem, że jak ktoś kupuje takie urządzenie i liczy każdą złotówkę, no to niestety nie, nie, no nie da się tutaj na, na pewnych elementach oszczędzić. No i trzeba wydać kasę. Ja nie mówię, że nie wiadomo ile, ale, ale to niestety musi troszkę kosztować. Wtedy no, będziemy mieli e, fajne urządzenie.
I teraz. I teraz pokażemy Wam, jak wyglądał Terminator w wersji pierwszej.
Gdy, tak.
Wyglądał tak.
Wróćmy do tematu. Co byś wybrał na początek do firmy? Masz jakieś propozycje?
Wiesz co, to jest takie trudne pytanie, ale mogę Ci przedstawić na dzień dzisiejszy takie dwie moje fajne propozycje. I tutaj Ci pokażę taki filmik, który nagrałem wcześniej. Są dwa fajne urządzenia, mogą Ci się spodobać.
Popatrzmy.
oertzen trzysta trzydzieści, nazywany też oertzen osiemset D, a w Holandii bardzo podobna maszyna występuje także pod nazwą dibo. Zasilana silnikiem spalinowym, silnikiem diesla trzycylindrowym marki Lombardini, sprzężona z pompą korbowodową Szpeka o ciśnieniu trzysta bar i przepływie dwudziestu jeden litrów wody na minutę, z wbudowanym stupiętnastolitrowym zbiornikiem na wodę. I fajna tutaj rzecz, wyposażona w dwa zwijadła. Jedno na wąż ogrodowy, którym zasilamy, yy, wod-, którym, którym zasilamy myjkę wodą, a tutaj, yy, wąż wysokociśnieniowy, czyli ten, który podłączamy do lancy. Dodatkowo maszyna została wyposażona o zdalne sterowanie i dodatkowo wyposażona w dwa wskaźniki poziomu wody w zbiorniku, e, na wodę, no i wskaźnik poziomu paliwa. W tym czasie maszyna jest przygotowana do zimy, także wskaźniki nie pokazują nic. Co ważne, myjka jest zamontowana na jednoosiowej przyczepie o D M C siedemset pięćdziesiąt kilogramów, także do jej holowania nie potrzeba ani specjalnej kategorii prawa jazdy, ani, ani wiatolu. Falch T trzy H. O, parametrami trochę zbliżona do, do oertzena, z tym, że posiada dużo mocniejszy silnik diesla. Tutaj jest zamontowany Deutz i praktycznie identyczna pompa. Z tym, że tutaj ma inny napis, ale to jest ta sama pompa. Różnica polega na tym, że ta maszyna, w przeciwieństwie do poprzedniej, a zapomniałem tego dodać, wyposażona jest w dwa kotły grzewcze. I tutaj moc tych kotłów to jest jakieś sto trzydzieści dwa kilowatogodziny. Poprzednia maszyna miała dziewięćdziesiąt pięć kilowatów. Fajnym, e, dodatkiem jest tutaj wbudowany, mm, agregat prądotwórczy. Na przykład wieczorem czy w nocy, jak pracujemy, możemy sobie podłączyć dodatkowe lampy i nie, bez potrzeby, że tak powiem, podłączenia się do, e, gniazdka elektrycznego możemy, możemy sobie pracować.
No dobra, ale co będzie, jeśli okaże się, że trzysta bar jest dla mnie za mało?
Ale Jarku, co jest, to jest lepsze od wysokiego ciśnienia.
Jeszcze wyższe ciśnienie.
No wiadomo. I tutaj powiem Ci szczerze, ja mam taką, takiego, takiego chrupka swojego, którego bardzo lubię i to jest naprawdę kawał porządnej maszyny. Niestety jest trochę ciężka, tak? I nie każdy może sobie na nią pozwolić, bo po pierwsze jest ciężka do manewrowania w miastach, na, potrzeba na nią wiatole, kategorie E i tak dalej, no i jakiś samochód, który będzie w stanie to pociągnąć.
To popatrzmy.
No to popatrz, zobacz fajne urządzenie.
Tak wygląda.
Falch T pięć H. Myjka zbudowana na dwuosiowej przyczepie. Waży cała załadowana z napełnionymi zbiornikami dwie tony. Także potrzeba do jej holowania po pierwsze holownika, po drugie e, kategorii E do B, no i obligatoryjnie wiatola. Tutaj pompa już trzydziestolitrowa, pięćset barowa, no robi robotę. I tak jak w poprzednim urządzeniu są tutaj zamontowane dwa, nie wiem czy to widać będzie, może będzie widać, dwa podgrzewacze wody o mocy dziewięćdziesiąt dziewięć kilowatów sztuka, czyli dwieście kilowatów mocy grzewczej. Naprawdę robi robotę. Dodatkowo tablica przyrządów już jest troszeczkę bogatsza, bo jest wbudowany wskaźnik poziomu wody, wskaźnik poziomu paliwa dla podgrzewaczy i wskaźnik poziomu paliwa dla silnika. Tutaj zamontowany presostat pozwala na ustawienie żądanej temperatury, a ta wskazówka poniżej pokazuje, jaką mamy aktualnie, jaką mamy aktualnie temperaturę wody, która, że tak powiem, jest w urządzeniu. Żadne z poniższych urządzeń wysokociśnieniowych no, nie może działać samo. Tutaj możemy zastosować różne e, przystawki, dysze obrotowe. Tutaj mamy czteropunktową dyszę obrotową, naprawdę bardzo fajna w czyszczeniu, bardzo przyspiesza pracę. Ludzie, którzy czyszczą dachy, bardzo ją lubią. Tutaj mamy różne przystawki do czyszczenia, nazwijmy to powierzchni płaskich, czyli kostki brukowej głównie i tak dalej. No, niby, niby wszystkie oparte na tej samej zasadzie działania, natomiast bardzo różne jak gdyby w efekcie. Ta pięćdziesięciopięciocentymetrowa przystawka bardzo szybko czyści powierzchnię, natomiast jest stosunkowo delikatna. A tutaj przyrobiony skater od Falcha, bo poprzednio miał trzy kółka i był bardzo niestabilny. No super nadaje się do e, usuwania śladów opon, oznakowania poziomego.
I w ten sposób doszliśmy do końca naszego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że Będziecie nas oglądać w przyszłości. Na pewno przygotujemy Wam bardzo dużo materiału, który będzie Was interesował. Postaramy się go w miarę interesujący sposób przekazać. Zapraszamy ponownie.
Czekamy na Wasze sugestie. Piszcie w komentarzach, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, co powinniśmy przetestować. E, może na wiosnę, jak troszeczkę zrobi się cieplej, zrobimy jakieś pierwsze filmiki z testowaniem chemii, z testowaniem urządzeń, takich prawdzi- prawdziwych testów, gdzie będziemy, po, po, że tak powiem, porównywali kilka urządzeń z danego segmentu, jakieś przystawki. To, to wszystko jest jak gdyby kwestia do dogadania. Czekamy na, na, na komentarze. Jeszcze raz dzięki, hej!
Do zobaczenia.